Cześć, jestem Agnieszka Szczuka, założycielka internetowego kursu angielskiego dla Polaków. Pomagam Wam wypełniać różne formularze, może już niektóre widzieliście. Dzisiaj będzie to aplikacja na prawo jazdy. Dostałam taką prośbę. Jeżeli chcecie, żebym coś Wam właśnie pomogła w wypełnieniu jakichś formularzy, to tutaj są na mojej stronie angielskionline.net są moje dane kontaktowe. Możecie do mnie napisać, prześlijcie zdjęcia, tylko starajcie się, żeby one były wyraźne. Też zdjęcia tych formularzy były wyraźne, żeby nie było problemu z odczytaniem. Dzisiejszy formularz jest troszeczkę niewyraźny, ale wydaje mi się, że z tego, co mamy, będzie ok na to, co potrzebujemy. Ok, czyli aplikacja na prawo jazdy dzisiaj. Ok, aplikacja, application for a driving license. No i wypełniamy. W większości będzie to wymiana naszego polskiego prawa jazdy na brytyjski i to tak samo tutaj robimy, ale też może ktoś nowe składać i wtedy klikamy tutaj. Tu się tak domyślam, że to jest to. Tutaj zaznaczamy, że jeżeli jest to nowa i tu jest chyba with a view of passing a test, czyli właśnie, że będziemy mieć egzamin. To tutaj na czarno, z tego, co się domyślam, to jest to, że jeżeli mieliśmy prawo jazdy w Polsce na przykład i je nam zabrano, straciliśmy je ze względu, nie wiem, na punkty, przekroczenie prędkości, obojętnie, nie wiem, zabrano nam to prawo jazdy, to też trzeba o tym powiedzieć i wtedy piszemy tutaj kraj, czyli Poland najczęściej, chyba że Wam zabrano tutaj, tak? To trzeba tutaj powiedzieć. Tutaj nie do końca wiem, ale tu chyba tutaj jest coś z niepełnosprawnością, to jeżeli się chyba starają o te dla niepełnosprawnych prawo jazdy. Tutaj jest, aby wymienić prawo jazdy, ponieważ ten oryginał był lost, stracony, stolen, ukradziony, defaced, zniszczony, tak, powierzchnia była zniszczona, może coś niewyraźnie już widać, tak, zniszczony, a destroyed już jest kompletnie zniszczony. Tutaj jest, aby wymienić papierowe, bo oni mieli takie papierowe prawo jazdy też, tak, na to z kartą. Kiedyś były dawno, dawno były tylko papierowe, takie duże, a teraz już masz, oprócz tych kart papierowych jest też karta plastikowa. Aby odnowić prawo jazdy po 70, aby odnowić z nowym zdjęciem, aby zmienić adres na prawo jazdy, żeby zmienić imię, znaczy nazwisko, imię, nazwisko na prawo jazdy, aby odnowić prawo jazdy. I teraz tak, z powodów medycznych, ponieważ je odwołano, czyli je anulowano, ponieważ byłem dyskwalifikowany. Jeżeli byłeś dyskwalifikowany w Wielkiej Brytanii, podaj, jeżeli znasz datę, kiedy to się było, czyli kiedy ci zabrano prawo jazdy, tak? I nazwę sądu. Tutaj, aby wymienić moje prawo jazdy po tym, jak zdałem test, czyli się najpierw miało ten provisional, a teraz już normalne. Tutaj jest kategorie, które zdaliście. Aby dodać na motocykl uprawnienie, aby usunąć wygasły 25, to też na motocykle jakieś ograniczenie, które już wygasło. Tutaj, aby wymienić pełne prawo jazdy z północnej Irlandii, a tutaj wymienić nie UK, czyli to jest to, co nas tak naprawdę najczęściej interesuje, na GB, tak? Which country issued it, czyli tutaj Poland. W którym kraju zdawaliście test? No to Poland prawdopodobnie w tym samym. Jeżeli w Kanadzie, to trzeba tam poczytać. Tutaj wkładamy zdjęcie, ale to jest ciekawe, bo napisane jest back of photo, tył zdjęcia. Może wkładamy tyłem do przodu? Powiem wam, że nie wiem, to najlepiej się to może na poczcie spytać, jak tutaj, co z tym zdjęciem, bo tu jest ten back of photo, czyli tył zdjęcia. If your license has been withdrawn. Tutaj jest to to samo, co tam było u góry, że jeżeli prawo jazdy mieliście zabrane albo było zawieszone, anulowane i tak dalej, to trzeba pisać, w jakim kraju nam to zrobiono. Tutaj jest informacja, jak mogą użyć, DVLA może użyć informacji, to tutaj w jakiejś ulotce. Tutaj jest numer prawa jazdy, jeżeli, ale GB, czyli brytyjski, jeżeli znamy. No jeżeli nie mamy, to nie wpisujemy. Tytuł Mr. Pan, Mrs. Pani zamężna, Miss Panna, Ms. jak nie chcemy, jak panie nie chcą podawać, czy mają męża, czy nie, lub inna, tu na przykład doktor jest podane. Surname, nazwisko, first names, czyli wszystkie nasze imiona, date of birth, data urodzenia, full current address, pełen adres obecny, numer domu, adres, ulica, kod pocztowy, full phone mobile number, czyli numer telefonu pełny podajemy, ale to jest opcjonalne, nie musimy. I tak samo nie musimy, ale możemy podać adres e-mail.
Jeżeli jakiekolwiek Twoje dane osobiste się zmieniły po tym, jak ostatni raz miałeś prawo jazdy wydane, podaj tutaj poprzednie dane. Country you were born, w jakim kraju się urodziłeś, czyli Poland. Jeżeli mieszkałeś w innym kraju, europejskim lub nie, w ciągu ostatnich 12 miesięcy, podaj w którym. Kiedy przyjechałeś do Wielkiej Brytanii? Żeby starać się o prawo jazdy, musisz być rezydentem Wielkiej Brytanii przez więcej niż 185 dni, więc pół roku tak naprawdę, nie? Ponad pół roku. Tego nie wiedziałam, też ciekawe. Teraz chodzi tutaj punkt trzeci, eyesight, czyli wzrok. Tutaj możemy patrzeć na notatkę A i ulotkę przeczytać. Aha, musimy przeczytać notatki w section A. Ja gdzieś tu mam te notatki, czekajcie. Section A. Ok, więc tak, musisz umieć przeczytać numer rejestracyjny z 20 metrów. Twój wzrok nie może być gorszy niż to w jakiejś tam skali, nie wiem. Jeżeli masz wątpliwości, to trzeba iść do optyka lub lekarza. Jeżeli jest to potrzeba, możesz nosić okulary lub szkła kontaktowe. Jeżeli powiesz, że masz jakieś medyczne, jakieś problemy ze wzrokiem, to doślą ci kwestionariusz. Albo można jego tutaj ściągnąć, ten kwestionariusz. Też go może później przygotuję. Jeżeli twój wzrok się pogorszył, albo jeżeli wcześniej, albo wcześniej o tym nie mówiłeś, to wysyłamy tutaj. Ok. Dla wszystkich innych aplikacji to i Note G. Note G. Gdzie mam Note G? Ok. Aha, tutaj musicie posprawdzać, gdzie macie wysyłać. Czyli są różne adresy w różnych tych i ile kosztuje. To do tego dojdziemy za chwileczkę. Ok, wracajmy do tego punktu trzeciego. W każdym razie tutaj, czy w takim razie spełniasz te prawne te, czyli czy widzisz, możesz widzieć numer rejestracyjny z 20 metrów i czy nie masz tam tych wszystkich wad takich dużych, czyli yes, no. Czy potrzebujesz okulary lub szkła, żeby mieć dobry ten wzrok? No to tak lub nie. To jest organ donation, czyli dawca organów, czyli tutaj, żeby się zarejestrować czy jako dawcę.
Tu jest, że jakiekolwiek organy i także tutaj to, a tutaj jeżeli chcemy sobie wybrać, co możemy oddać, tak? Dalej, o, tutaj już będzie kiepsko. O, tutaj jest teraz czwarty, zdrowie. Have you ever had or do you currently suffer from any of the following conditions? To jest teraz, czy kiedykolwiek miałeś lub teraz cierpisz na jakąkolwiek z tych wszystkich tutaj, więc poczekajcie, najpierw tutaj nie piszcie, tylko najpierw czytajcie, tak? Co tutaj jest. Cukrzyca insuliną korygowana, to zaznaczamy. Jeżeli tylko tabletkami albo jakimiś innymi zastrzykami, to nie zaznaczamy, chyba że doświadczasz hipoglikemii. Chyba że masz to wtedy zaznaczasz. Ok? Czyli tutaj cukrzyca, epilepsja, jakikolwiek stan, który ma wpływ na oboje oczu lub jeżeli masz jedno oko, no to na to jedno oko. Ale nie chodzi o color blindness, no, pustka w głowie. Jak nie widzi, nie rozróżniamy kolorów, czyli jeżeli nie rozróżniamy kolorów, nie ma problemu, albo jeżeli jesteśmy krótkowzroczni lub dalekowzroczni. Ale mam pustkę w głowie na tą nazwę, na tą chorobę. Jakikolwiek stan, który ma wpływ na swoje pole widzenia, ale nie chodzi o okulary, tak, albo szkła. Czyli jak nosicie okulary i szkła, to nie musicie tego zaznaczać. Całkowita strata wzroku w jednym oku, udar lub jakieś symptomy, które trwają dłużej niż jeden miesiąc, jakieś napady i utraty przytomności, jakikolwiek rodzaj operacji mózgu, jakieś poważne uszkodzenie, uraz głowy, w którym gdzie trzeba było być hospitalizowanym, albo guz mózgu. Wszczepiona zastawka sercowa, wszczepiony defibrylator sercowy też, nie wiem. Powtarzające się ataki lub nagła giddiness. Nie mam pojęcia, co jest giddiness. Zaraz zobaczymy. Tutaj, czyli zawroty głowy takie, które was wyłączają jakby z życia. A jakieś chroniczne, przewlekłe, neurologiczne problemy. Tu jest stwardnienie rozsiane. To też jakieś stwardnienie rozsiane chyba boczne, choroba Huntingtona, poważne problemy z pamięcią lub momenty, kiedy jesteśmy tacy niepewni, tak?
Czyli ogólnie gubimy się. Jakieś trwałe nadużycie alkoholowe, narkotykowe, jakieś poważne choroby psychiczne, choroba Parkinsona, narkolepsja, to jest bezduch senny, coś takiego. Jakiekolwiek powracające problemy z kończynami, które powodują, że musimy mieć dopasowane auta, specjalne tylko jakieś rodzaje aut możemy prowadzić, które są zaadaptowane do naszych potrzeb. I tutaj poważne problemy z nauką. Jeżeli i teraz, jeśli cokolwiek tutaj zaznaczyliśmy jest, to musimy tutaj zaznaczyć też jest, tak? <clears throat> Jeżeli masz cokolwiek powyżej, musisz odpowiedzieć też na te pytania. Czy o tej chorobie, o tym stanie powiedziałeś wcześniej, czy się pogorszyło. Ok? Teraz tak, to już jest checklist, co musimy wysłać. Nie wysyłamy gotówki, załączamy odpowiednią płatność, tak, sumę, taką jak za chwilę tam sprawdzimy. I tutaj jest check albo postal order number, tak, czyli numer czeku albo postal order. Ostatnie prawo jazdy, jeżeli nas to dotyczy, jeśli na przykład wymieniamy, to musimy je załączyć. I tutaj, jeżeli wysyłamy pocztą specjalną, to wpisujemy tutaj numer tej przesyłki. Special delivery, tak jak wybieramy na poczcie. Proof of identity, czyli dowód tożsamości, może być paszport UK lub dokumenty inne, czyli na przykład, a i krzyżyk stawiamy przy wszystkim, co wysyłamy, oryginały, tak, trzeba wysłać. Czyli paszport, brytyjski akt urodzenia lub adopcji, nasz dowód osobisty, tutaj jakieś dowody, że płacimy na emeryturę, stawki, travel document, nie wiem, jakieś dokumenty podróży, nie wiem, co to jest. Tutaj biometric resident permit, czyli pozwolenie na pobyt stały lub dokument naturalizacji, zaświadczenie o naturalizacji. I tutaj wpisujemy numery seryjne tych dokumentów, które załączamy. Ale też nie piszą, ile musimy. Może gdzieś tam w notatkach jest.
To jest ciekawe, bo oni brytyjskiego nie muszą przysyłać, a my musimy wysłać to wszystko. Aha, i nie można kopii laminowanych dokumentów. Tutaj dokumenty, że jeżeli robimy, że zmiana nazwy, nazwiska, czyli akt ślubu lub rozwodu. Tutaj jest partnerstwo jednopłciowe, że tak powiem. Tutaj jest jeżeli, karta z wyborów. I też wpisujemy numery. Teraz ktoś musi podpisać to, jeżeli jest to konieczne, żeby potwierdzić ten. To zaraz przeczytamy. Note C, poczekajcie. Aha, jeżeli podajemy ten oryginalne paszporty lub jakieś takie różne, to co tam ten, to nie musi nikt tam podpisywać, tak? Czyli jeżeli to damy, jeżeli paszport chociaż swój wyślecie albo dowód osobisty, to nie musicie mieć nikogo, żeby podpisywał. A musimy to wysłać i tak, nie? Gdzie to było? <clears throat> No tutaj, że mieszkam w UK. Ale tutaj, czekajcie, tutaj. Tutaj wypisuje osoba, która podpisuje to wasze zdjęcie, czyli jak wysyłamy ten paszporty nasze albo dowód osobisty, to nie musimy tego wypełniać, tak? Czyli tego nie wypełniamy. Siódemka tutaj jest, że potwierdzam, że mieszkam w UK, że jestem rezydentem, że rozumiem, że to jest przestępstwo, jeżeli się złoży fałszywe deklaracje, że mogą ukarać nawet do 2 lat więzienia, że jeżeli podam złe informacje, to też można nawet do 1000 funtów kary być. Data. Musicie tu podpisać na czarno i musi być się zmieścić w tej białej ramce. Okay? Jeżeli coś wyjdzie albo nie wyjdzie na czarno, to nie przyjmą aplikacji. Tutaj wkładamy zdjęcie od peel here, czyli od, to będzie folia pewnie. Pod folię wkładamy face up, czyli twarzą do góry. Ok. I teraz zobaczmy, czy jakie tutaj są te proof of identity.
Nie, no tutaj już tak za bardzo nic nie ma. Aha, teraz tu jesteśmy tym G. Ok, czyli wysyłamy używając do tak, jeżeli pierwsza prawo jazdy, to wysyłamy tu i 34 fee, jeżeli online zapłacimy. Aha, tu jest jeszcze, że tutaj można sprawdzić dokładnie, czy może jakieś zmiany były, jeśli chodzi o płatności. Tutaj to nas interesuje, jeżeli składamy na wymianę. Czyli 43 funty nie można online zapłacić, 43 funty i wysyłamy na ten adres. Tu jest pierwsza, tu jest wymiana, tu jest pierwsze prawo jazdy, jeżeli mamy nie UK dokumenty, czy na przykład paszport polski, ale zdajemy tutaj prawo jazdy, to musimy tutaj wysłać. Tu jeżeli test zdajemy, to jest za darmo. Tu jest odnowienie, tutaj wymiana, jeżeli brytyjskich tylko, wymiana, ponieważ były ukradzione albo zniszczone. A tutaj jest wymiana, jeżeli są jakieś imiona, nazwiska i tak dalej, tak? To też są tutaj a tutaj, nie, czekajcie, tutaj są osobiste, jeżeli się imię, adres się zmieni, a tutaj, aha, bo ja to przeczytałam, a to jest tu. Tutaj są te, jeżeli chyba kategorie się zmieniają, czy tutaj coś o tych motocyklach, że dodajemy na, że pełne się ma, czy tutaj kategorie się zmieniają. Ok. Co tutaj jest? Jak zapłacić? Nie płacimy gotówką, czek albo postal order, płatne na DVLA Swansea. Tu są prowizje, te pierwsze takie jakby. I kiedy, ile to trwa? W ciągu 3 tygodni. Jeżeli są jakieś medyczne problemy, jakieś osobiste, tak może to może być dłużej. Jeżeli nie to można tutaj zadzwonić pod numery, napisać i tak dalej. Ok, no to tyle. Mam nadzieję, że chociaż trochę pomogło. No i jak mówię, jak macie jakieś pytania, pamiętajcie, na mojej stronie angielskionline.net są moje dane kontaktowe. Na początku filmiku macie wszystkie dane, także piszcie, wysyłajcie i postaram się pomóc. Ok, dzięki, pa!